Z mediami. Dlatego cieszę się, że jestem tu razem z Państwem dzisiaj. A chciałabym powiedzieć o tylko jednej rzeczy bardzo ważnej dla całej diecezji, dla naszych parafii, wspólnot, zatem dla każdego z nas. Nie chcę mówić o wszystkich dziełach nowej ewangelizacji, które są w diecezji, jest ich bardzo wiele, ale o takim bardzo ważnym przedsięwzięciu i zadaniu, na które się odważyliśmy, żeby je zrobić. O co chodzi? Za dwa lata obchodzimy rocznicę, 1050. rocznicę Chrztu Polski. Ważna nie tylko dla całego Kościoła, ale też dla całej Polski. I program duszpasterski, który przygotowuje Komisja Duszpasterska Episkopatu, w ramach takiego czteroletniego przygotowania zaproponował taki punkt wyjścia, którym mają być rekolekcje kerygmatyczne w każdej parafii w Polsce. Jest to oczywiście związane z nową ewangelizacją, która jest niczym innym, ale powrotem do pierwotnej gorliwości, takiej jaka była w pierwotnym Kościele. O nowej ewangelizacji Jan Paweł II Święty mówił bardzo wiele i pamiętamy pewnie z Haiti to jego wezwanie, takie najbardziej znane, chociaż zaczął o tym mówić w Polsce, do nowej ewangelizacji, nowej w zapale, w metodach i w środkach wyrazu. I media mają w niej bardzo ważną rolę, zwłaszcza jeżeli chodzi o nowe środki wyrazu. W niej bardzo uczestniczą media. Stąd prośba też do Państwa o takie towarzyszenie działaniu, które będzie podjęte w diecezji. Żeby móc przeprowadzić takie rekolekcje kerygmatyczne w parafiach, potrzebne są odpowiednio przygotowane ekipy, złożone nie tylko z księdza, prowadzone nie tylko przez księdza, ale przez całą ekipę, od kilku, czasami do kilkunastu osób, zależnie od wielkości też parafii, potrzeb, do kogo ta ewangelizacja jest kierowana. Więc jest to ksiądz i są osoby świeckie głównie, które też głoszą nauczania, dają świadectwo, tworzą teatr, pantomimę, czyli docieranie do człowieka różnymi sposobami, tak żeby każdy mógł doświadczyć osobistego spotkania z Chrystusem. Jesteśmy w sytuacji takiej, że procentowo w Polsce ochrzczonych jest dużo, natomiast pytanie, ile spośród nas ochrzczonych ma relację z Bogiem właściwą. Ile z tych osób osobiście taką decyzję podjęło, że chce być chrześcijaninem, chce tak żyć, to jest mój styl życia. Dlatego, żeby takie rekolekcje mogły się odbyć, trzeba było przygotować ekipy.
Od października roku 2013 jest prowadzona w diecezji taka formacja dwutorowa dla ponad 120 świeckich i biorą też w niej udział kapłani, 20 księży. Za 2 tygodnie też będzie tutaj w tej sali takie spotkanie, na które ksiądz biskup zaprosił też osobno jeszcze księży. Tam będzie około 70 kapłanów, którzy będą mogli się też włączyć w te ekipy, w te rekolekcje kerygmatyczne, dlatego że dzieło to zakłada, jak Państwo zauważają, parafii jest 245 czy 8, więc jest to dzieło, które będzie trwało przez kilka lat w diecezji. Zaprosiliśmy do Płockiej Szkoły Ewangelizatorów, tak nazwaliśmy te spotkania, osoby, które chciały, które zostały przesłane przez swojego księdza proboszcza czy duszpasterza z parafii i zgłosiło się, ja byłam zadziwiona, że tak dużo, ponad 120 osób, też z różnych wspólnot, które miały też różne doświadczenia, także ewangelizacyjne, ale chodziło o to, żebyśmy wszyscy mieli wspólne doświadczenie, raz duchowe, a po drugie główna i bardzo ważna część warsztatowa, bo mamy być profesjonalistami, to o czym mówił ksiądz rzecznik, i nie wychodzimy z orędziem do ludzi nieprzygotowani, bądź tylko z gitarką i jakoś to pójdzie. Tylko jest to bardzo poważna sprawa i do tego jest potrzebne odpowiednie przygotowanie, żeby przygotować się do głoszenia, nauczania, dodawania świadectwa. Więc przeprowadzaliśmy też te osoby przez pewien program formacyjny, który został stworzony właśnie dla potrzeby naszej diecezji, we współpracy z Wydziałem Duszpasterskim, takiej ekipie właśnie, która koordynuje te spotkania i to przygotowanie. Jest ksiądz dyrektor Wydziału Duszpasterskiego, dyrektor Wydziału Katechetycznego, ksiądz, który odpowiada za stałą formację duchowieństwa, ksiądz, który odpowiada za Radę Ruchów Katolickich, ja, która Szkoła Nowej Ewangelizacji, ale też odpowiadam za nową ewangelizację w diecezji. Więc jest to działanie takie diecezjalne. 18 października kończymy już tę formację. Będzie rozdanie takich świadectw ukończenia. Natomiast 6 grudnia będzie spotkanie z księdzem biskupem i rozesłanie, posłanie już ekip do ewangelizacji. 6 października. Natomiast rozpoczynamy, księże Rafale, już w Adwencie pierwsze takie rekolekcje kerygmatyczne, ewangelizacyjne w Adwencie tego roku. Mamy już pierwsze zgłoszenia, ksiądz Rafał też będzie Odpowiadał za koordynację później tych poszczególnych działań, też plan, kalendarz, koordynacja też pracy tych ekip. Dlatego mówię, jeżeli Państwo będą mieć pytania, gdzie się teraz coś odbywa, w której części diecezji, to można właśnie kontaktować się z księdzem Rafałem, bądź też z nami, ze Szkołą Ewangelizacji. Ponieważ jest to działanie dla nas wszystkich i my jesteśmy Kościołem, jest to <laughs> ważne dla nas wszystkich. Zapraszam też może do takiego śledzenia właśnie tego, co się będzie działo, czy towarzyszenia, jeżeli Państwo będą chcieli też włączyć się w przygotowania bądź na swoim terenie gdzieś jakąś taką pomoc, zwłaszcza jeżeli chodzi o PR, to bardzo będziemy za to wdzięczni. Jeżeli byłyby jakieś pytania co do tego, to jeszcze chętnie udzielimy.
Ale śledzić na stronie internetowej.
A właśnie, mamy stronę internetową pod adresem www.nowaewangelizacja.com.pl. W tej chwili ta strona jest w przebudowie. Wchodzimy w platformę diecezjalną, która jest profesjonalna i ma też szerokie spektrum możliwości takich medialnych. Więc w tej chwili ta strona jest w przebudowie, stara jeszcze funkcjonuje, ale na tej nowej stronie pod tym samym adresem na platformie diecezjalnej będzie odnośnik do rekolekcji kerygmatycznych. Tam będą wszystkie informacje, zarówno dotyczące ekip, informacje dla księży, dla proboszczów, kalendarz też działań. To ma ruszyć, księże Jarku, za około miesiąc. Myślę, że już będzie ta nowa platforma.
Myślę, że na Adwent już będzie, tak.
Współpracujemy z księdzem właśnie Mokrzanowskim, który odpowiada za tę stronę diecezjalną, także zapraszamy Państwa do śledzenia tych wydarzeń. Inne wydarzenia ewangelizacyjne jesteśmy do dyspozycji otwarci już poza tym spotkaniem. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. I na zakończenie najważniejsze wydarzenia związane z Dniami Kultury Chrześcijańskiej w Płocku przedstawi ksiądz dr Włodzimierz Piętka, który jest koordynatorem z ramienia Kościoła tych dni.
Otrzymaliście Państwo przed chwilą kartki. Na tych kartkach są wybrane tylko punkty. Cały program to są 3 strony różnych wydarzeń, które będą miały miejsce przez 15 dni tu w Płocku od 10 do 25 października. Jako hasło na tegoroczne dni wybraliśmy słowa Ducha nie gaście. To jest też nawiązanie wyraźne do zawołania z czwartej papieskiej pielgrzymki Jana Pawła II do Polski, wtedy też gościł w Płocku. Bogu dziękujcie, ducha nie gaście, to było w 1991 roku.
Myślę, że tegoroczne Dni Kultury Chrześcijańskiej, bo to już nie tydzień, ale jak powiedziałem 2 tygodnie, ponad 2 tygodnie, to jest jakby no, kulminacja też takiego dziękczynienia w Płocku i Płocka i mieszkańców Płocka za kanonizację Jana Pawła II. To, co było i działo się w Watykanie, musi, powinno mieć jakieś echo też w naszym środowisku i w naszym mieście. Taka była intencja wszystkich organizatorów, którzy włączają się w tegoroczny tydzień. Idea, dlaczego Tydzień Kultury Chrześcijańskiej? Bo to w Płocku zaczęło się już w latach 80., w połowie lat 80., więc tradycja jest bardzo, bardzo długa i bardzo bogata. To, co papież Franciszek mówi, że dziś w Kościele potrzeba doświadczenia kultury spotkania, nie kościoła zamkniętego, ale kościoła otwartego, który wychodzi do człowieka, rozmawia z nim, spotyka się, to myślę jest też jakaś intencja tych wszystkich spotkań, różnorodnych spotkań przez kulturę, przez wystawy, przez ciekawych gości, których zaprosimy, przez ciekawe tematy, które będą poruszane. A więc takie laboratorium tej kultury spotkania, ale właśnie w praktyce. Wszystkie spotkania mają charakter otwarty. Niepotrzebny jest właśnie jakiś bilet wstępu. Te wszystkie spotkania właśnie mają miejsce w różnych miejscach Płocka. To nie tylko kościoły, ale również Książnica Płocka czy Dom Darmstadt. I w naszym jakby ideą tych spotkań jest łączenie tych dwóch elementów, wiara i kultura. Wiara i kultura, dlatego Dni Kultury Chrześcijańskiej. Nie chcę czytać, bo Państwo macie przed sobą ten program, tylko krótka charakterystyka. Są msze święte, ważne msze święte, te, którym będzie przewodniczył ksiądz biskup Piotr Libera, w niedzielę papieską w katedrze o godzinie 10. To jest też diecezjalna inauguracja roku akademickiego. Druga ważna i szczególna msza święta to jest u świętego Jana Chrzciciela. Jest taka tradycja, że Klub Inteligencji Katolickiej od ponad 27 lat zaprasza na modlitwę za ojczyznę i później na pielgrzymkę na Tamę do Włocławka. I tej mszy świętej właśnie Jana Chrzciciela 19 października, będzie to dokładnie 30. rocznica męczeństwa księdza Jerzego, będzie przewodniczył ksiądz biskup Piotr. A więc msze święte, modlitwa, to jakby jeden rys. Drugi rys, wielkie koncerty. Będą 3 koncerty w katedrze, w piątek 10, w niedzielę papieską 12 i w niedzielę następną 19 października. To Dni Kultury to również recytacje, programy słowno-muzyczne. W tym roku zaprezentują fragmenty poezji papieża Jana Pawła II aktorzy Teatru Płockiego i Stanisława Celińska tu w Opactwie Pobenedyktyńskim.
Wreszcie będą ciekawe tematy i ciekawi goście. Będzie m.in. Szymon Hołownia w Książnicy Płockiej oraz dyskusja panelowa w Towarzystwie Naukowym Płockim na temat wolności. To w kontekście tej 25. rocznicy wolnych wyborów. Niektóre z tych wydarzeń mają swoje echo w diecezji. To nie jest tylko właśnie taki tegoroczny tydzień tylko płocki. Bardzo w tegoroczne wydarzenia włączyła się Akcja Katolicka, diecezjalna Akcja Katolicka. Zwłaszcza 16 października, proszę na to zwrócić uwagę, w wielu miastach diecezji, między innymi w Rypinie, w Ciechanowie, w Mławie, będą biegi papieskie o różnych porach, ale chcemy w ten sposób też, Akcja Katolicka do tego chce zachęcić ludzi młodych, w taki aktywny sposób chcą właśnie uczcić rocznicę wyboru Jana Pawła II. W Ciechanowie chociażby są też Dni Tożsamości Chrześcijańskiej, które będą się skupiały wokół trzech wielkich postaci: kardynała Wyszyńskiego, księdza Popiełuszki i Jana Pawła II. A więc te płockie wydarzenia, niektóre przynajmniej, i zwłaszcza 16 i w Niedzielę Papieską, będą się rozchodziły na całą diecezję, zwłaszcza dzięki Akcji Katolickiej. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy. O głos poprosił jeszcze pan redaktor Andrzej Zawadzki, który zajmuje się obecnie ważną sprawą historyczno-religijną i chciałby dwa zdania na ten temat powiedzieć. Prosimy, panie Andrzeju.
Jesteśmy w opactwie pobenedyktyńskim. Słuchajcie Państwo, jednym z tych pierwszych, jak mi się powiedzieć, klasztorów polskich benedyktyńskich było Mogilno. I w roku 1065, w przyszłym roku 950. rocznica. Tu właśnie w Płocku książę wtedy jeszcze, Bolesław Śmiały, Bolesław Szczodry, no może on się w historii Kościoła wpisał różnie, ale w każdym razie on uposażył tu z miasteczek, z grodów mazowieckich ten klasztor w Mogilnie. Mija 950. rocznica w przyszłym roku. Mnie się warto, że aha, jest to 19, między innymi no Szrejsk na pewno, Zakroczym na pewno, Ciechanów na pewno, Nasielsk i tak dalej. Dobrze by było moim zdaniem 19 tych grodów mazowieckich wspomnieć, bo to jest równa 950. rocznica. I to są zazwyczaj pierwsze wzmianki o tych miejscowościach. No ja pochodzę z Nasielska i dlatego, <laughs> wiecie Państwo, moja mała ojczyzna.
Bardzo dziękujemy. Ksiądz rzecznik jeszcze na koniec chce coś istotnego nam przekazać.
Tak, to prawda. Państwo na pewno mają też takich ludzi w swoim życiu, mianowicie ktoś, kto stanął na ścieżce naszego życia i był bardzo znaczącą osobą. Mało tego, zmienił życie. Dzięki nim spotkaliśmy wielu innych ludzi, zyskaliśmy nowe możliwości. Ja chciałem publicznie księdzu biskupowi podziękować.
Bo w 2003 roku wybrał mnie jako kandydata na rzecznika i dzięki temu, księże biskupie, ja miałem okazję poznać mnóstwo ludzi, znaleźć się w takich sytuacjach, o których bym nie sądził, że kiedyś się znajdę i mieć tyle możliwości, o których też nie sądziłbym, że będę miał. Bardzo serdecznie za to dziękuję.
Dzień, który zmienił moje życie strażnika
Tak, to prawda. Tak, to prawda. To prawda.
Ale oczywiście było to za zgodą bezpośredniego przełożonego księdza Józefa, ówczesnego biskupa tarnowskiego, Biskupa Wiktora, ale ksiądz Józef no, podjął to wezwanie, to jest ogromne, słyszeliśmy przed chwileczką tutaj, to jest ogromne wezwanie i cieszę się, że szefowie się zmieniają, a ksiądz Józef, <laughs> mówię o sekretarzach episkopatu, ksiądz Józef trwa.
Biskupa Skworca. Tak.
Także dziękuję.
Ja tylko jedno zdanie chciałam dodać, że w 2007 roku ksiądz biskup wybrał mnie na rzecznika. <laughs> Za co również serdecznie dziękuję.
I też się dużo zmieniło.
Cały świat się zmienił.
No właśnie.
Poprosimy księdza biskupa o zakończenie spotkania i tradycyjnie na końcu zrobimy sobie wspólne zdjęcie na pamiątkę podwieczorku z księdzem biskupem.
Chociaż jeszcze przed zdjęciem może bym zaproponował, jeśli Państwo mielibyście bezpośrednio do mnie jakieś pytanie, bo
Do księdza biskupa.